Starving Anonymous to jedna z najbardziej szokujących i niepokojących mang survivalowych ostatnich lat. Historia zaczyna się od licealistów, którzy wracają autobusem do domu po szkole. Nagle pojazd wypełnia się gazem, a bohaterowie tracą przytomność. Budzą się w ogromnym, ciemnym kompleksie. Szybko okazuje się, że to nie szpital ani schronienie, lecz gigantyczna rzeźnia. Miejsce, gdzie ludzie są hodowani, tuczeni i przygotowywani jak zwierzęta na mięso. W chłodnych, przemysłowych halach rozgrywa się koszmar, w którym człowiek zostaje sprowadzony do roli zasobu. Bohaterowie desperacko próbują znaleźć wyjście, ale im głębiej wchodzą w strukturę kompleksu, tym więcej odkrywają o tym, kto naprawdę stoi za makabryczną machiną. Największą siłą Starving Anonymous jest jego bezkompromisowość. Brutalne sceny, makabryczne eksperymenty i obraz ludzi traktowanych jak bydło sprawiają, że czytelnik czuje się tak samo klaustrofobicznie i bezradnie jak bohaterowie. Ale pod warstwą gore kryje się pytanie, kto tak naprawdę jest potworem? Istoty zarządzające tym miejscem czy ludzie, którzy do tego dopuścili?